Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Mam na imię Anastazja. Niedługo zmienię też nazwę kanału, więc żebyście mnie nie zgubili. Chcę z Wami porozmawiać o przejściu, które teraz mamy energetyczne, tak do pięć D. Być może o tym słyszeliście już, być może nie. Ja zawsze czekam na idealny moment, by coś dla Was nagrać, a tak naprawdę nigdy tego momentu nie będzie, więc zaczynamy. Czym w ogóle jest trzy D, w którym teraz jesteśmy? Niektórzy być może już są na poziomie cztery D lub nawet na pięć D, ale wtedy byście chyba nie oglądali mnie. Albo może, może też coś ciekawego macie tutaj u mnie do usłyszenia. Więc trzy D to taki poziom odbierania rzeczywistości, bym powiedziała, a wszystko, co jest na zewnątrz, to idzie od naszego wnętrza oczywiście. To jest rozdzielenie po prostu. Rozdzielenie bliźniaczych płomieni też. To jest czarne i białe, dzielimy świat wtedy tak na czar-, czerń i biel, dobre i złe. Nie rozumiemy przyczyny skutków, tylko z pozycji osądzenia patrzymy na świat, czyli zamiast widzieć głębszy, głębsze przyczyny tego, co się dzieje, patrzeć świadomie i filtrować, żyjemy tak, jak mówi do nas system, tak? Czyli żyjemy w systemie za, za pomocą jego reguł i wcale zapomniamy o wewnętrznym czuciu, o naszej tak naprawdę prawdziwej naturze, która płynie właśnie z serca, bo serce nas łączy ze źródłem. I kiedy właśnie przestajemy siebie słyszeć, no przestaliśmy wszyscy w sumie i okazaliśmy się w tym trzy D. Teraz piątego maja będzie otwierać się taki portal przejściowy do pięć D. Niektórzy, niektórzy to przejdą do cztery D. Ja myślę, że w sumie już w nim jestem, tak czuję. cztery D to taki właśnie etap przejściowy, gdzie już uczymy się siebie słyszeć, już rozumiemy, że świat jest inny niż nam się wydawało od urodzenia, a przynajmniej od tego, o czym nam mówią wokół, tak? Bo dzieci to często właśnie czują, że świat jest inny, ale dorośli zaczynają narzucać, że jest em, no po prostu ciężej, gorzej, że musimy coś robić e, z takiego właśnie bardziej przymusu niż dlatego, że chcemy inaczej, że czujemy i chcemy robić to, co czujemy. No i właśnie ten cztery D jest takim etapem przejścia, kiedy zaczyna się oczyszczenie, kiedy ty zaczynasz już bardziej słyszeć siebie, pozwalasz sobie czuć, pozwalasz sobie być, ale zostają też pewne lęki, może wydawać się, że wszystko stoi w miejscu, przebudza się w tobie twoja siła i nie wiesz do końca, gdzie ją skierować. I to ja właśnie teraz na pewno jestem w takim etapie, bo y, przez to, że się sporo boję, chociaż już nie dzielę ten świat na dobre i złe, a nadal czasami się boję iść do przodu, bo to taki skok potężny ma być i ta moja siła wewnętrzna choruje przez to ciężej, na przy-, często dość na przykład, bo moja siła od środka mnie po prostu tak rozpiera, ja nią nie kieruję, ona mnie niby zaczyna niszczyć. No i to nie są takie choroby, że ciągle przeziębienie czy coś takiego, boli mnie wszystko <laughs> ciągle, jak u babci. I, i co bym jeszcze dodała? No i taki poziom przejściowy to cztery D. Jest głębiej, jest bardziej, no nie wiem, mnie to nawet świat inaczej stał wyglądać niż był wcześniej. Nie znaczy, że zaczną latać jednorożce, kiedy będziecie w pięć D czy jeszcze coś takiego, nie, ale y, jesteś bardziej obecny niby w swoim życiu y, i bardziej siebie czujesz i wiesz, gdzie masz iść. I pozwalasz sobie na bycie sobą i no to wtedy całkiem rozumiesz, że jesteś twórcą swojego życia, rzeczywistości i z poziomu kreacji bardziej, bardziej żyjesz i kreujesz swój świat. Więc piątego maja otwiera się portal i będą, będzie, będziemy przeskakiwać. Komu się nie uda, to jeszcze będzie czas do dwudziestego siódmego roku, a, a później to całkiem inne procesy się zaczną, więc lepiej zdążyć, ale w sumie to jak czujecie, to nie jest tak, że ten, kto zostanie w trzy D na przykład będzie go, jest gorszy czy, czy jeszcze coś. Potrzebuje takiego doświadczenia być może dusza tej osoby, być może mm, No teraz tak musi być, nie osądzamy nikogo, bo to też nam w sumie wibracje obniża i idziemy w dół, a po co nam to jest potrzebne? E, zwróć uwagę lepiej na siebie, zamiast oceniać, jak i ktoś inny przychodzi czy nie przychodzi. E, I też chciałam dodać, że... Co ja chciałam dodać? Hmm, Boże. Musiałam y, przestać nagrywać, by sobie przypomnieć. E, chodzi o to, że teraz jest taki etap oczyszczenia przed tym piątego maja. Możecie zauważyć, że nie ma sił na przykład, ktoś zaczyna bardziej chorować, ktoś tam e, na przykład przestaje kontaktować z, z przyjaciółmi, z którymi od dłuższego czasu na przykład się przyjaźniło. E, pracę może ktoś zmieniać, może wydawać się, że wszystko stoi w miejscu, że w ogóle nic się nie dzieje, że stary już odchodzi, a nie wiesz, jak na nowo po prostu żyć, co z tym zrobić. I to jest okej. W tym momencie trzeba y, zrobić taki głęboki oddech i pozwolić sobie na to, by być tu i teraz. I um, energia się zmienia, a materia dłużej się przekształca, dopasowuje i dlatego tak się dzieje. Na pewno będzie nowe nadchodzić, daj tylko temu nowemu się y, stworzyć, po prostu przekształcić. E, musimy troszkę więc poczekać i dać sobie spokój. E, co bym jeszcze dodała? E, praktyki różne na oczyszczenie też będą dobre, jeśli sami będziecie się oczyszczać, no fajnie się przyda. I do tego chciałam dodać, że będzie mniej rozkładów takich jak wcześniej, a może nawet odejdę od tego. Chyba zacznę robić jakieś takie konsultacje, nie wiem czy online, ale chyba to będzie najlepsze z tego, co ja czuję, by pomóc Wam po prostu skierować Waszą energię za pomocą tarota i może jeszcze jakieś systemy będę wykorzystywać i swoje te umiejętności. Będziemy po prostu na kamerce rozmawiać o Waszych problemach, ale to nie będą takie problemy, że dlaczego mnie ktoś nie, e, czy on mnie kocha, tak? Ja już nie będę na takie pytania odpowiadać, bo e, to się różni od mojej filozofii. E, ja Wam zawsze mówię o miłości własnej i właśnie o to chodzi z miłością własną, żeby zająć się sobą, żeby zna- znaleźć w sobie przyczynę, dlaczego ja przyciągam, wybieram nawet facetów, którzy nie są mężczyzn, którzy nie są um, bardziej zdecydowani na przykład, że są wycofani i, albo jeszcze coś. Dlaczego ten roller coaster jest w moim życiu? I więc przechodzimy na taki poziom, ja przynajmniej czuję, ja nawet nie próbowałam wam ostatnio nagrać taki rozkład, ale mi się nawet nie udało, bo e, miałam coś z mikrofonem, po prostu takie e, dźwięki, takie dźwięki dziwne były w tym e, e, rozkładzie, że nie, no nie, nie mogłam tego dodać, więc ja już przechodzę na następny poziom energetyczny i to naprawdę jest nie dla mnie, a do tego to jest zawsze próba e, po prostu kontrolować, kiedy ty chcesz wiedzieć, czy ktoś cię kocha. Zamiast, zamiast otwierać się na czucie, próbujesz kontrolować, więc to się różni z moją filozofią i też teraz przechodzimy do kwantowości takiej i nie ma czegoś takiego, co można sprawdzić do przodu za bardzo, bo może być wszystko naraz i mm, po prostu tracimy czas i zlewamy energię. Więc kreujemy ten świat, swoją rzeczywistość i ja Was wszystkich serdecznie pozdrawiam.